Witam Was serdecznie po raz kolejny w programie Metka, w którym dziś gościmy tę oto panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Nazywam się, bo nie wszyscy wiedzą.
Ania, nazywam się Ania Wyszkoni.
Co na niej jest? Pokaż, bo tutaj trochę coś zasłania.
Jest pani z filmu o Papaj, tak? Papaj on się nazywa? Jak ona ma? O, Oli, Oliwia. Oli.
Miss Olivia, czy to twoja ulubiona kreskówka, czy po prostu lubisz takie motywy bluzkowe?
Lubię takie motywy luźne przede wszystkim i, i takie właśnie dziewczęce. Na co dzień ubieram się inaczej niż na scenę, także przede wszystkim właśnie luźno. No i młodzieżowy styl jednak mi odpowiada. Spodenki z kolei Killach, także no to są...
A spodenki z w ogóle śliczną kokardką. Złapmy ją tutaj.
Bardzo proszę, jest kokardka. To taki motyw,
Kokardka była oryginalnie, czy to twój wymysł, żeby ją tak połączyć?
to taki motyw, który jest chyba motywem przewodnim, jeśli chodzi o firmę Killach, bo bardzo często się pojawia gdzieś tam właśnie na paskach, na spodniach. No tak jak mówię, jedna z moich ulubionych firm.
A buty, bo wiesz, strój tworzą butki. Co to jest?
Buty, słuchajcie, chodzę w nich już cały dzień i trochę mnie bolą stopy. Generalnie preferuję jednak sportowy, sportowe ciuchy i, i trampki, bo są po prostu wygodniejsze, tenisówki.
Świetny zegarek, naprawdę. Poproszę tutaj zbliżenie na zegarek. Tam konik jest chyba, co? Co to jest?
To jest firma Swatch, to jest moja ulubiona firma, jeśli chodzi o zegarki. Mam bardzo dużo zegarków właśnie z tej firmy.
A to obok? Po sąsiedzku?
To obok to prezent, który dostałam od mojego narzeczonego, także jedna z takich szczególnych bransoletek.
Bardzo też ciekawe połączenie skóry z takim tutaj delikatnie sugerującym gorące serce ukochanego.
Serducho! <laughs> Serduszko oczywiście myślę, że sugeruje i nie tylko sugeruje, ale jednak świadczy o tej wielkiej miłości. Także noszę, noszę tą bransoletkę już od lat i z wielką przyjemnością.
Ostatnim elementem stroju, w którym mam ochotę trochę pogrzebać, to tu twoja torebka.
Co jeszcze, czego jeszcze się doszukać?
W ogóle powiedzmy najpierw może o samej torebce. Co to jest? Gdzie kupiono? Skąd ją masz?
Torebka została kupiona chyba w Berlinie, też firm, firma Killach. No i moja torebka musi być duża, ponieważ no, jak każda kobieta mam bardzo dużo rzeczy w torebce.
Co tam masz w takim razie? Zaglądamy.
<laughs> I żeby coś znaleźć, zwykle muszę wszystko z niej wyjąć. Możecie sobie zajrzeć. No.
Jakieś płytki widzę.
Płytki są.
Tutaj jedna. O, tribute to Michael, of course.
No, Michael Jackson ostatnio dołączył do tych moich ulubionych wykonawców. No wiadomo, teraz jest to bardzo głośny temat. Jest również moja płyta.
No właśnie, to chyba ta najnowsza, prawda?
W każdej chwili może się, może się, w każdej chwili może się przydać, Ja lubię rozdawać prezenty i, i robić nie, <laughs> niespodzianki.
Dobrze, to zapamiętam. Wiesz, jak kamera się wyłączy, to coś czuję, że wyląduje ona w mojej torebce.
Także musi, musi taka być.
<laughs>
Musi być również książka. W podróżach bardzo, bardzo się przydaje. Akurat um, czytam um, książkę Zwycięzca jest sam, Paulo Coelho. No i co, co ja tu jeszcze mam? Portfel. W portfelu obowiązkowo, w portfelu obowiązkowo zdjęcie mojego syna i, i
O, jaki uroczy. To ja też zerknę.
grosiki, i grosiki. Takie szczęśliwe, znale- znalezione.
Podobny on do mamy.
Fajnie, że podobny do mamy. Wszyscy mówią, że do taty. Jest iPod. Nierozłączny element.
No muzyka chyba ważnym jest elementem, prawda? W każdej chwili.
Bardzo ważny. Bardzo ważnym, chociaż czasem lubię też takie chwile wyciszenia i, i jak schodzę ze sceny, to absolutnie nie słucham muzyki, nie włączam sobie iPoda, tylko po prostu się wyciszam.